Cześć wszyscy, witajcie. Masmix z tej strony. Dzisiaj mam, <coughs> przepraszam, dla was grę Thieves and Cops and Guards, coś takiego. Wybaczcie, jak wejdziemy do menu, nie, to nie mogę, to sprawdzę. Będzie to krótki filmik. Kuźwa. Dwie rundy pokażę wam. Jak widzicie, zjadł mnie zombie. Ja byłem ochroniarzem. To jest jeden tryb, drugi to jest właśnie tak jak brzmi tytuł, czyli złodzieje, właśnie Thieves and Guards chyba, ale żeby... Jest to wersja beta, można się zarejestrować. Shit, wiedziałem, zarejestrować i grać za darmo. Jest to całkiem przyjemne. Oczywiście w wersji beta jest dużo niedoróbek, to widać, ale miejmy nadzieję, że wszystko to minie, więc może zacznijmy od tego, jak widzicie, są dwie grupy. Pierwsza chroni, w tym wypadku mózgu. Nie, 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 w tym wypadku mózgu, dziękuję. No przecież w tym wypadku mózgu, a w złodziejach nie pamiętam, czy to jest coś, jakieś diamenty chyba, czy coś takiego. Jako strażnik widzicie, mam latarkę, gaszę, zapalam. To jest dość ważne. Światło. Światło w pomieszczeniach jest bardzo ważne i dźwięk w tej grze jest niezmiernie ważny, ponieważ jeśli ktoś chodzi, to to słychać, można tam pójść, zobaczyć. I złodzieje albo zombie, w zależności w którym gramy trybie. Dziękuję. W zależności w którym gramy trybie. Mają takie plusiki jak, albo to wam pokażę, dobra, nie będzie mieszać, pokażę wam to w drugim trybie. Ja jako ten muszę zapalić światło, ponieważ mam cię, mam cię, mam cię! No jak cię nie zabiłem? Jesus! No nic. Widzicie, nie widziałem zombie, widziałem tylko tam, gdzie jest światło i gdybym je zapalił, mógłbym to zombie zobaczyć przez światło, dlatego zombie chodzą i gaszą. Zombie są dwa rodzaje, w tym jeszcze w tej części. Nie, nie, nie. Tak samo jak strażników, taki silniejszy, asalcik i nazwijmy go Recon. O, widzicie? Zombie przeszedł do góry, tu ważna jest spostrzegawczość! Zauważyłem, że ktoś zgasił światło. Co to jest? Nie pomyliłem się, był tam. Nie trzeba przeładować, był tam zombie. Okej.
Tam jest zombie. Ale zombie mi ucieknie górą, kratką wentylacyjną. No właśnie, uciekł mi kratką. Gdzie poszedł? Chyba w prawo, bo tam się coś zaświeciło. Chociaż nie, bo to by było debilne z jego strony. Więc widzicie, ciągle tutaj się pojawiają jakieś... Tak, dzięki, osaczyliśmy go. Jakieś dźwięki, odgłosy, ja muszę zapalać światło. Mogę się ukryć, gasząc w krzakach. No, ale wystaje mi lufa na przykład, więc nie jest to takie proste. Ale jak będzie ciemno, to nikogo tam nie zobaczę, więc no trzeba się tu trochę sprężyć. Nie, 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 to chcę zapalić. Zwłaszcza w momencie, kiedy idzie na ciebie chmara zombie. Jest to naprawdę trudne. Rundy chyba trwają po... Widziałem cię. Shit, ciebie też nie zdążyłem. Po 5 minut. Więc zaraz wam pokażę. No widzicie, może szybko. O, jest, będzie Guardian i Medic jeszcze. Ale to później, ja na razie chociaż zmienię sobie na chwilę, żeby wam pokazać. Szybciej strzelam, tak. MP5. Sić, sić. Tam cię mam, zombiaczku. No gdzie żeś polazł? Misiu. Tam polazł, no jeszcze widziałem. Haha, i Survivors win. A, to tu się nazywa Zombie and Survivor. Widzicie, zdobywałem poziom. Ja mam dopiero drugi, wolno się to zdobywa. Statystyki. <coughs> Przepraszam. Zaraz przejdziemy do zombie. Tak mi się przynajmniej... Tak, teraz jesteśmy w zombie. Jak widzicie, słyszycie, muzyki w ogóle nie ma. No właśnie. Dobra, no i mamy zombie, tak, jeden, drugi. Ja wezmę sobie tego szybszego, z mniejszą ilością życia. W Thieves, jeśli jest się złodziejem, bo tam można też wybrać dwie klasy, to jest się takim asasynem, jeden ten ciach nożykiem i nie żyjesz, ale trzeba uważać, bo jest to bardzo niezbalansowane, potrafi ci wsadzić pięciu facetów. Gdzie jest mózg? Mózgo! Pięciu facetów naprawdę wysoką rangą przeciwko komuś nowemu. Wybacz, chyba Windows coś tam ode mnie chciał. O, muszę zniszczyć mózg.
A i nie wyszło, mogłem się z drugiej strony schajczyć. No ale widzicie, tak to wygląda. No, zombie to po prostu siekam, a tam później mam, będąc tym, mogę strzelać z cichego pistoletu, nożykiem, więc jest to troszkę bardziej zbalansowane, ale też jest to trochę oszukane, bo nie wiem, niektórzy chowają się w krzakach i stoją i to po prostu nie ma siły przejść, a z drugiej strony, nie wiem, niektórzy wydaje mi się, że może są jakieś... Ale się wpakowałem, ale się władowałem, Jesus, Golden 2-3, zjeżdżaj. No i obwarują się ten, a złodziej jest bardzo delikatny, obwarują się pięciu w krzakach i no nic nie zrobisz. Ale dobra, wróćmy do rozgrywki, może uda nam się zjeść mózg. O, zombie go ciachnął, ekstra. Lodzio miodzio. O, widzicie? To jest właśnie szyb wentylacyjny chyba. Tak to nazwijmy. O, ja się teraz tam. Pięknie. O, jeszcze zostałem zabity. No i wygraliśmy, bo zombie zjadł mózg. Jeszcze nie wygraliśmy? No nie mówcie, że zabił go w ostatniej sekundzie. Ajajaj, chyba że musi go gdzieś tu doprowadzić, nie wiem. Dokładnie. No, akurat było debilne, co się zrobił ziomek. Jakby tu tam podejść. Jak tam się tam. Przejdziemy sobie tutaj. Światło nawet nie zgaszę. O shit. Na pewno któryś to zobaczył. Mózga! Mózga! Tak, jednak chyba ktoś go zabił w ostatniej sekundzie. Tak, wygraliśmy. Zjadłem mózg. W łącznym rozrachunku mamy 13, 15 śmierci i tak dalej. I widzicie, zjadłem mózg i prawie nie dostałem doświadczenia.
No dobra, teraz zagramy scoutem, wam szybko pokażę, najwyżej w połowie zrezygnujemy. Więc gra jest całkiem przyjemna, fajnie sobie, nie waży dużo, naprawdę nie pamiętam, ile może waży, 100 mega może maksymalnie waży. Nawet nie chciałbym skłamać, bo jak słyszycie, muzyki nie ma w ogóle, więc nie no, nie będę tak stał, materiał spadnie ten i nuda będzie. No nie gaście tego światła, pedały. Okej. A, chyba jednak nie umiem grać Reconem. Nie, Scoutem. Bierzemy M4. Widzicie, tu są statystyki, health point, speed, scout i tak dalej, i tak dalej. Mam pistolet w razie czego. No i shit. Czy ja mogę sobie w ogóle coś wybrać, bo ja też tak. A skiny widzę, będzie można wybrać później. Nie, ale nie chcę scout. Tak, chcę assaulta. Dobra, skiny później będzie sobie można wybrać, więc. Dobra. Weźmiemy. No i widzicie, no zombie, strzelałem do tego zombie, strzelałem i był na wprost mnie i. A w złodziejach jest to znacznie trudniej, bo złodzieje są delikatniejsi i naprawdę wystarczy jeden strzał i po złodzieju. Dawać mnie tu zombiego. No, widzicie, tu jest vent, można sobie przekraść. Widzę cię, zboczeńcu, co ty myślisz. Uuu, double kill, biatch. Dobra, przeładowałem. Trochę życia mi. Słyszę zombie. A, jeszcze cię mam. Tutaj w więzieniu, jak się jest Thieves and Guards, to tutaj właśnie jest punkt docelowy. Shit. Tutaj coś biegało. A, fuck, fuck, fuck! Ładuj, ładuj, dziwko!
Mam cię! Ale ze mnie obrońca mózgu. A widzicie, ktoś tu pisze, że OP. W kiblu nam się chowają zombiaczki. O, ale ich będzie zaraz. Naprawdę fajny myk jest. A, ja jeszcze cię zabiłem. Fajny myk jest tą. Uuu, nie ma mamo. Fajny myk jest tą. Tym gnój. Z tym działaniem światła. Fajnie się przesuwa. Od razu widać, gdzie świecisz, gdzie nie i jak to działa. Dobra. Mam nadzieję, że nasz tam przeżył, już biegniemy. Mogliby to zrobić jakoś zbalansować, że chmara tych zombie, ale mniej. Tutaj cię mam. Tu cię widziałem gdzieś. Chmara tych zombie, ale na przykład mniej odporne, coś takiego. A to nasi tu biegają. Czemu wy tych świateł nie zapalacie? No nic. A jak tam w ogóle mi wyszło? 21, 20. Ja to wyszedłem do przodu. Sponią. Wiedziałem! No co za 21, 21, shit. O, trochę przybyło teraz expa. Dobra, to muszę... Dobra. Czy teraz będę mógł 3? Nie chciałbym się zamieniać, najwyżej wyjdziemy. Dobra. A więc widzicie, to jest menu główne. Cisza, nie ma muzyki jeszcze. Na razie widzicie, coś niby jest w tle. Tutaj są zombie, złodziejaszki i tak dalej, więc coś będzie. Start playing. Nie ma treningu, nie wiem jak to, ligę widzę robią, jakieś turnieje. Profil i statystyki. Cóż to mamy? A, świat. No i to wszystko jest coming. Więc tak się prezentuje gra też. Link, wszystko będzie w opisie. Polecam zobaczyć przynajmniej, jak to wygląda. Zapraszam również na portal lubiegrać.pl, który cały czas się rozwija. A co do filmiku, komentujcie, oglądajcie, lajkujcie. Trzymajcie się i do zobaczenia.